Pewnego jesiennego popołudnia Tappi oraz Chichotek wracali z lasu, taszcząc koszyki pełne grzybów. Słońce miło przygrzewało, a dzień był wspaniały, ale wiking był zmęczony całodzienną wędrówką i marzył tylko o tym, by rozsiąść się w ulubionym fotelu i odpocząć. Chichotek również był znużony, tak bardzo, że nawet na skakanie nie miał już ochoty. Uff, jak dobrze, że chata już tak blisko, westchnął. Chwilę później zatrzymali się na skraju polany, na której stała chata, i otworzyli szeroko oczy. Chaty bowiem nie było. Chichotku, czy mnie oczy mylą? Spytał z niedowierzaniem Tappi i szarpnął się za brodę, by sprawdzić, czy przypadkiem nie zasnął. Nasz dom znikł. Reniferek podszedł bliżej i rozejrzał się uważnie. Płot stał tam, gdzie zawsze, grządki ciągnęły się równiutko, nawet wiaderko, które rano postawili przy drzwiach, było na miejscu. Nic się nie zmieniło, z wyjątkiem tego, że nie było samej chaty. Oj, ktoś tu sobie chyba stroi niemądre żarty. Tappi wziął się pod boki. Paplaku! Kruku paplaku! Czarodziejski kruk Paplak był zawsze najlepiej poinformowany w całym szepczącym lesie. Przysiadł na ramieniu wikinga i zakrakał oburzony. Ktoś wywrócił moje gniazdo do góry nogami i nawrzucał błota do dziupli wiewiórki śmigaczki. Chyba w lesie pojawił się jakiś niemądry żartowniś, oznajmił niezadowolony Tappi. Czyżby troll Gburek? To nie troll, stwierdził Chichotek, który nagle zauważył wielkie ślady na grządce z marchewkami. To ktoś o wiele większy. Olbrzym, westchnął Paplak. Wiedziałem, że po nich nie można się spodziewać niczego mądrego. Znajdźmy go, zaproponował Tappi, i przemówmy mu do rozumu. Udali się całą trójką po śladach wielkich stóp. Okazało się, że wielu innych mieszkańców szepczącego lasu także padło ofiarą żartów nieznanego olbrzyma. Dowcipniś zalał mieszkanie niedźwiedzia brzuchacza beczką wody, a potem wsadził trąbę do norki skrzatów i dmuchnął w nią z całej siły. Tappi był coraz bardziej rozgniewany. Tam jest! Zawołał Paplak. Olbrzym siedział na zboczu góry i śmiał się do rozpuku. Ale się ubawiłem, a niech mnie, jakem rechot. Jestem najśmieszniejszym olbrzymem na świecie.
Tappi zmarszczył brwi i przywołał kruka Paplaka. Mam pomysł, oznajmił i szepnął ptakowi kilka słów do ucha. Ten wzbił się pospiesznie w powietrze i tam zakrakał głośno, wzywając zaprzyjaźnione z nim dzikie wichry. Te pojawiły się w okamgnieniu, pochwyciły olbrzyma za kostki i porwały go ze sobą. Rechot zawisł głową nad ziemią. Wesołość natychmiast znikła z jego twarzy. Hej, co się dzieje? Zawołał przestraszony olbrzym i zamachał rękami, ale wichry trzymały go mocno. Natychmiast mnie puśćcie! To wcale nie jest śmieszne. Jakże to? Spytał głośno Tappi. A mi się dowcip podobał. To nie jest dobry dowcip, przecież wcale się nie śmieję. A czy ja się śmiałem, kiedy zabrałeś chatę? Spytał Tappi. Czy Paplak się śmiał, gdy wywróciłeś mu gniazdo? Czy brzuchaczowi podobało się, gdy zalałeś mu dom? Ale to było śmieszne, jąkał Rechot. Nie, nie było, powiedział Tappi. Dobry żart to taki, z którego śmieją się wszyscy. Jeśli ubawiłeś się jako jedyny, to nie dowcip, ale złośliwość. Czy wiesz, co teraz trzeba zrobić, olbrzymie? Na szczęście okazało się, że olbrzym Rechot ma dobre serce. Przeprosił wszystkich poszkodowanych, a gdy dzikie wichry postawiły go na ziemi, posprzątał po sobie i oddał Tappiemu nieco obrażoną chatę. Wiking, który miał już naprawdę dosyć spacerów, z ulgą usiadł w wygodnym fotelu. Cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło, oznajmił i zapadł w drzemkę. A Chichotek poszedł w jego ślady.